Chłopie, znam typa, który ma
Jak na, no jak na trójkę?
Dobrze? Ale wtedy będzie on musiał to wszystko zniszczyć i postawić jeszcze raz.
Innej u kogoś to tam <clears throat> też trzeba będzie wszystko poprzerabiać. Mało jest do przeróbki, tu będzie.
Tutaj nie, tutaj nie, tutaj nie. Na innym aplikatorze.
To gdzie?
Daj trzy opony, ja tam postawię.
Nie, fajnie jest obudowane.
Fajnie.
Fajne.
Tak na początek.
No.
A na początek to ja już miałem zrobione pod szóstkę. XD. <laughs>
No, ale nie wszyscy tak mają. Patrzę tylko, gdzie jest wschód. A, bo tam masz mocno rozbudowane.
Tutaj będziesz miał dobrze i jeszcze będziesz musiał na pewno sobie ogarnąć.
Dobra, odpalaj to. To jest okej.
Ale nie, przecież on na jednym amplikatorze nie ma puf.
Ale...
Gdzie nie ma?
No, nie mam to w ogóle na jednym. Na
Czekaj.